Patrzeć.
Myślę się bez strzałem.
Zrobimy pieroga.
To od czego zaczynamy przesłuchanie?
Kręcisz film?
Nagrywasz film, czy mi się wydaje?
Film?
Wydaje ci się.
Nie, jeszcze nie. Reżyserem nie zostałam, ale...
Zbieram materiały!
Zbieram materiały dopiero, także...
To do magisterki ci trzeba, czy jak?
Na razie tylko licencjata.
Aha.
Pedagogika specjalna.
Resocjalizacja. To chyba groźniej brzmi.
O ja!
O nie.
Chciałem
Dobrze, że zamknęłam buzię, no.
Chciałem w negatyw. Chyba w obiektyw. Czy w kamerę.
Negatyw. Chciałem baterię.
W lampę.
Znaczy, dobra, no.
Dobra.
Ciao. Ja ich nie znam.
O, przed chwilą tak ci dobrze było.
Chyba za dobrze.
Stęskniłem się za nim!
Pamiętasz wczoraj? Wieczorem, wczoraj?
Co wczoraj wieczorem?
A to czyj jest aparat?
To jest...
Pauliny.
Ja zaraz też przyniosę aparat.
Ej, to była na 40.
Tak?
No.
Gdzie ona była?
Chcesz się ścigać?
Taka liska. Gdzie ona jest?
Zaraz
Czego powiedziałeś, że przyjdzie na 40?
Ale to Paulina, my ją znamy.
Nie no, Krzysiek był cię
Ale Zania!
Miała wizyta o 11:40, Krzysiek.
Spóźniła się więc po wizycie.
Przesunęła się na wcześniejszy termin.
Teraz musi dzwonić i się umawiać na następny. A nie przyszła przed czasem, nie? To jest dobrze.
Tak?
No, miała być 14:10.
O kurde! Ej, tak?
Jak ona tu weszła?
Ale to świadczy o jakiej
Była 14:03.
Piętrze, bardzo dobrze.
Skąd ty wiesz?
No wiem.
Żeby ciebie tutaj nie było.
Ale ja mieszkam obok.
No.
Ale wszystko słychać, jak mówisz.
A no tak, co prawda.
Czekaj, bo mi się
Czasami mój ton głosu jest odbierany nie tak, jak ja bym chciała.
To znaczy? To znaczy jak jest wybierane?
Ale się spierają aparatami, patrzcie.
I co, klikasz?
To Bóg zawsze.
A, bo ty też kręcisz?
Aha, czyli...
O nie, ale nie mów, że mnie, nie mów, że mnie!
Nie, tam Krzysia.
A, Krzysia kręcisz.
Zająłeś miejsce.
O.
Siadaj tu, Mati, szybko.
No, Bugi
Bugiego chyba. Bugi by się okładał.
Akurat to mu chyba pasuje.
Bugi kręcisz film?
Mój już jest pełnometrażowy, także wiesz.
Kręcisz film, czy mi się wydaje?
Wydaje ci się.
Aha, czyli kręcisz film.
Aha, czyli kręcisz.
Nie no.
Eunuchu ty.
Cywilny.
Tylko nie wpuszczaj tego do YouTube'a.
Właśnie, no co?
A macie ten remix jeszcze, czy już nie?
A Krzysiu miałeś.
Masz? To weź go, pójdź go, akurat jak już jesteśmy.
Puść, puść, puść.
Już ja to wywaliłem, znaczy nie ja.
Domyślam się.
No sorry.
Ale czemu, Bugi?
Bugi.
Ale to nie ja wywaliłem.
Aneta?
Skąd się wzięło Bugi?
Nie wiem.
Od jego nazwiska Bogusławski.
Chyba nie do końca, no. Skąd się wzięło bugi, nie wiem.
Od jego imienia Bogusław.
Ale tam już nie stało.
Bogumił!
A nie, czekaj.
A co za różnica?
Czyli ściśle.
To jest od nazwiska pająk.
Co?
To jest od nazwiska pająk.
Seba.
Bugi teraz